Okej. No, to przygodę trzeba zacząć. Dwa słowa dla potomnych.
Witam. Tak sobie przypominam, że kiedyś tutaj byłem. Matej, czy to jest prawda?
Tak, on tu kiedyś był. Też mi się tak wydaje.
Czy to jest sen, czy jawa?
Tak, ty byłeś.
Ja tu jestem pierwszy raz i zapewne nie ostatni.
O, zaczyna się. To mi się podoba.
To nie jest za miłe. Tamta chmura też mi się nie podoba specjalnie. Z kolei tam jest tak. Zobaczymy, co jeszcze chłopaki powiedzą.
Dojechaliśmy.
No, złość.
Tylko co dojechaliśmy, jak na złość nam się zrobiło. No ja uwielbiam góry. Po historii to jest druga rzecz, nie? No i oczywiście moja kochana.
Nie pytałem o słowo dla potomnych przed wyjściem.
Chodźcie w góry, bo w górach zdajecie sobie sprawę, jak jesteście mali. Mimo że cały czas rośniecie.
Piękne słowa.
Góry, bo tam są kangury.
Jeszcze Andrzejek na pewno jakąś mądrą, ludową przepowiednią, jakimś przysłowiem. <laughs> Dziękujemy za uwagę. Tak.
Najlepiej jest w Wałbrzychu. Każdy wie o tym.
Czas antenowy się skończył.
No, ja mam nadzieję, że pogoda już od teraz będzie tylko lepsza. Pozdrawiamy wszystkich oglądających telewizję. Ty się schowaj, bo mi psujesz kadr. Przed bullo pod rysami mamy pełne mleko. Ale pan, którego mijaliśmy, mówił, że na górze jest inwersja, więc liczymy na piękne widoki. A najbardziej on liczy o...
This is Sparta!
Sama się powiem. Będzie dobry film. Tutaj też możesz zrobić tego.
Czekajcie!
Spokojnie teraz, żebyśmy się nie wykopytnęli.
To wiesz co?
Już ci pierdolę.
Może ja wyciągnę aparat.
I tam z dołu nic nie widać, dlatego. Bo już jesteśmy na takiej wysokości. Pięknie.
Dobra, idziemy wyżej.
Tam jest ta Mięguszowicka, Szpiglasowa Przełęcz.
Tak jest.
Tam na górze.
To idź, ja się podkręcę. Wody idziemy naczerpać? Tu?
Ale ładnie teraz.
No.
Mi się podoba ta.
No. Inwersja się zrobiła. A w dole mgła. Tajemnicza, nieprzenikniona mgła.
Teraz nakręcasz mnie?
Marcin, powiedz nam, co jest podstawowym wyposażeniem turysty?
A więc tak, ważne jest, żeby mieć wodę, aparat, żeby udokumentować to, co robimy. Oraz tutaj, jak widać, jest kartka papieru z zapisanym numerem telefonu. Oczywiście powinniśmy mieć też sam aparat telefoniczny, żeby zadzwonić po pomoc. Aparat służy nam do tego, żeby udokumentować na przykład otwarte złamanie, ale nie zapeszajmy.
Wiesz co, Marcin?
No.
Uważam, że góry są ciekawsze od tego, co powiedziałeś.
No też tak uważam.
Dobra, już nie ma.
To chodźcie.
Come on.
Czas najwyższy iść.
Stary kręci.
O, mam skrót. Czy się miniemy tu z państwem?
Jeszcze Marcin tam się wyłania.
Wyłoniłem się.
Saszka! Andrew! Będziemy na szczycie.
Zrób mi zdjęcie w okularach. W Scorpio.
No ja też, ja też.
Za świeże powietrze.
Dzień dobry.
Ty kamerujesz? Marcina kameruj.
Ach, żebym sobie przeanalizował ścieżki.
Gdzie to pokażę?
Co?
Gdzie to pokażę?
Ale my się nie opierdalamy, bo słuchamy rad hardkorowego koksa. Nie spać, zwiedzać.
I Matejowi na głowę.
No nie.
Marcin, powiedz, jak się czujesz?
Jak ten, tak.
Wypruty.
Ładna jest panorama w tej dolinie.
Nogi mam jak kuźwa 90-latek, w sensie stopy. Reszta okej.
I te okulary. Kupiła za chyba ponad stówę, a mi za 50 dyszek, nie? Bo jej nie pasowało. Nie kupiła mi. Tak samo ten plecak. Kupiła i stwierdziła, że za duży.
Ale on jest ogromny, kurwa. On jest ogromny.
No ja po prostu będę musiał się do niego przyzwyczaić. No. Więcej zapierdalać trzeba i
Tylko chodzi, wiesz, o rozmiar szelek i tak dalej. Dla niektórych nie da rady już dopasować.
no, mi dobrze leży w miarę.
Wysoki jest.
Co pamięci na karcie? Co?
Nie wiem, chyba z giga.
Kurwa, jak coś. Ty masz też tutaj mikronet.
Nie przeklinaj, ludzie będą to oglądać.
Co?
Nie przeklinaj, ludzie będą to oglądać.
Chlebek?
Tamtą będziemy próbowali iść.
To jeszcze weszliśmy? Ej, a to jest
Tam, tam, tam.
Tak, on nie?
I na Orlą Perć.
No i teraz to zamykali, kurwa, następnie te przełęczy i nie da rady tam przejść na śniadanie.
Co, nie da rady tam przejść?
No można tego nielegalnie.
No a wtedy też nielegalnie się
No ale jeszcze jakieś pozamykali. Co były pootwierane, to już pozamykali.
Banda chuj.
Nie wiem, czy mają, kurwa, na pięku te dwa parki narodowe. Nie mogą się dogadać.
Są chłopaki na Kozim Wierchu. Zaczynamy przygodę z Orlą Percią.
A będziemy sobie szli granią. O kuźwa. Tędy. O tak. Tędy, tędy. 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 Tam gdzie ci ludzie. Tam, tam, tam. Tam. Tam i syru później w dolinę. Masakra.
Ale panowie tutaj schodzą, prawda?
Nie, nie, tam przez Orlą Perć.
W lasku, tak.
Na tej łące tam, nie?
Aha. Tam jest lądowisko śmigłowca.
A to jezioro się nazywa?
To jest Czarny Staw Gąsienicowy.
Czarny Staw Gąsienicowy.
Nie wiem. Tutaj była rok temu, czterech widziałem, koala to spierdalały.
Jak, Andrzej?
No, a tam my byli?
Tak.
Tam my byli i się dziwili, co tu wariaty chodzą. Tędy.
To jest. Tam byli dzieci ludzie i tak się patrzyli. Co oni zwariowali, że tędy chodzą?
No.
A tu Saszka napierdziela teraz. Zaraz będzie Andrzej. A my tam.
Panowie, jak wrażenia po 3/4 Orlej?
E?
W dwóch słowach.
Ja chcę do domu. <laughs> Nie trzy, ale...
A mi już się nie mieści adrenalina w sobie.
No.
Saszka rozwala go, jest cały czerwony, uszy aż ma czerwone i szyję, a
To gdzie ten szczyt Bieszczad?
jest ostro.
Tam.
No.
Ostro, ostre podejścia, no.
Tu jest, tam jest Tarnina, tam o...
Także nie ma lipy.
No.
Szlak nie dla mięczaków.
O nie.
Saszka romantyczny bohater. Andrzej, pomachaj potomnym. Już kurczę, mamy nadzieję, że to jest koniec tej orlej perci zasranej, bo kurwa masakra, po prostu ludzie masakra. Jak macie lęk przestrzeni albo nie wiem, czegokolwiek, to nie idźcie tutaj. O, zaraz się zamknę. To ja.
No, to tutaj.
Dla potomnych.
Na podobny.
Wykieruj we mnie kamerę jeszcze i będzie super.
Jeszcze. Czekaj, o, jest, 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 no. Dobra.
To ja, dobra. Koniec. Taka kurwa przygoda, ale koniec, starczy.
No. Jeszcze żyję, jeszcze żyję.
Jeszcze tam idziemy gdzieś. O tam droga.
Panowie.
Droga. I jeszcze tyle do drogi.